Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Czekaj, bo tu coś musi być fajnego, nie ma opcji. Ło, coś mamy! Złoto! Złoto! Ruda! Hej, hej, hello. Słuchajcie, dzisiaj zabieramy się za Explore. Przy okazji łapanie rybek. Znaczy tutaj dużo już nie wsadzimy, ale chcę złapać najwięcej pęcherzówek, bo mam problem z jedzeniem, znaczy z piciem. Jak widać, kostki jeszcze mamy, a gorzej z piciem, nie? Więc że pęcherzówki łapiemy. Tu nam się ładuje bateria, którą zaraz weźmiemy i będziemy do Seatrucka brać. Przy okazji Explore plus zbieranie srebra. Ołowiu nie, może litu, jeżeli znajdziemy. I wicięców. Nie, wicięców mamy, no to nie, nie, nie. Próbka koralu stołowego na pewno. Czyli srebro, złoto. Koral. Tak? Na tym się dzisiaj skupiamy. Ja mam tutaj te, czekajcie, ja to muszę wywalić. Tak, na wszelki wielki. Puść. Upuść. Upuść. Dobra, już mam trochę miejsca. I zabieramy naszą rezerwową tą z nami. Bateria. Bo jednak warto nosić baterię rezerwową. Będziemy cały czas lecieć na Seatrucku bez żadnego pierdzielenia się. Co mamy w planach teraz? Dok stacji ten Delta. <coughs> Następnie pilot, ostatnia znana pozycja. Do stacji Elta. Musimy się tam cofnąć ze względu na to, że zrobiliśmy błąd. Jest na dole coś, co nas interesować powinno. Ja już wiem, że was się nie muszę bać, to easy. Wcześniej to kurde spierdzielałem jak szło. Może srebro? O. Proszę bardzo. Wapnia nie chcę. Ale jeżeli jeszcze jakieś srebro by się znalazło, to my tutaj z chęcią. O, proszę bardzo. Argentitu. Argentitu. Proszę bardzo, jak ładnie. No i to ja rozumiem.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Dobra, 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 nie panikuj.
New creature discovered.
No właśnie widzę, że coś nowego, dlatego złapałem. Dobra, wypływamy.
Ale się ładnie świeci. A nie, to są jajka jakieś, dobra. Miedź. Wrzuć na luz tam, potworku. Bumerang, nie. Pęcherzówka tylko. A nie, czekaj, to jest ten inny. Czekajcie, co to jest? Nic weźmiemy. Czy to jest złoto? Tak. I mamy złoto. Pięknie. I'm so fucking happy. No dobrze, jesteśmy na pozycji szybko, zgrabnie, elegancko, nie? Tak ma być. Tak ma być. Ty, patrzcie, coś zostawiłem tu, ale jaja. Czekajcie, kosz na śmieci. A no tak, bo my tego nie skanowaliśmy, bo przecież cofnęło mnie do tyłu, nie? No tak, dlatego to jest niesprawdzone. Bo my to ogólnie to zbieraliśmy, tak? Ale no... Może się porozglądajmy, bo może coś tu leży, kurczę. Dobra, zaraz, sekunda, ogrzejemy się tylko w wodzie. Wow, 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 co ty tak blisko, wariacie? Wal się. Teraz tak, wykrywacz minerałów jest nam niepotrzebny, weźmiemy sobie latarkę. I idziemy szukać, idziemy szukać, gdzieś powinno być zejście na dół podobno. Miedź, miedź, miedź. Weź jedną siarkę, jedną siarkę weźmiemy sobie. Tylko pytanie, gdzie? O, ten owoc byłby fajny do wzięcia w sumie. Nawet w sumie weź dwa. To je zasadzimy. Właśnie, tylko pytanie, cholera, gdzie to może być? Siema, pingwiny!
Tu nas nie było. Chyba. A nie, to zeskanowane, tak? No dobrze, dobrze, dobrze. Ale my idziemy w górę, ej, tu właśnie, i tu jest ta jeszcze ta miejscówka, do której chcę się dostać. Tylko cholera jak, w tych korytarzach to tak niełatwo znaleźć drogę. No musimy pochodzić, musimy pochodzić. Myślę, że aby wam dupy nie truć, to ja to przytnę. Śmiesznie skacze jakoś. Kurde. A psik! Co ciekawe, tutaj nie spada mi temperatura. Ale tu tych pingwinów, matko boska.
Nie wiem, co on robi, ale okej.
This alien technology exhibits a data signature that strongly correlates with the previously recorded distress call.
Jest!
Interesting.
No, interesujące.
I bet I can use this new data to identify where that call was coming from.
Signal location uploaded to PDA.
Pilot. Co nam nowego wskoczyło? Baza do stacji? No to nie. I mamy kostka jonowa. Mamy nasze kostki jonowe. Podoba mi się, że za pierwszym razem, co ona ma jakiś kontakt z czymś, się tak bierze i tak... O, co to je? Co to je? Nie? Dobrze, ale na tą chwilę chyba nic więcej nie możemy tutaj zrobić, ale co najważniejsze, to znaleźliśmy. No. Czyli kostkę jonową. Poproszę, wezmę to z sobą na razie. Potem zjem to. Ja? Gorzej wyglądamy z wodą, co mnie bardzo martwi. Mamy jedną wodę. No ale dobrze, jako że to mamy to rozwiązane. Alien ryska, czy kurczę. To co, alienów? Alienów idziemy zwiedzić, nie? Chodź tu. A ty tam nie drzyj mordy. Chyba że to ten duży. Nie, ten to... A tam pierdnięcie w mąka jest. Ale to srebra. Nie, to ołów. Miedź. No dobra. Srebro. Jest tego trochę, nie? Jest, jest, jest. Ale wrócimy obłowieni srebrem. Ja cię sunę. A nie, to miedź. I ta. A weź jeden. Uuu. Uuu, hu, hu. Poczekajcie na nas. Lecimy. Na pełno. Oj, czekaj.
Ty, ale to chyba nie wybuchnie, nie? Trochę żółtka, dawaj. Wiecie co, ja zrobię save'a. Lita nie chcę. Ha! Jednak! Jednak! Przypaliło mi dupkę! Jednak przypaliło dupkę.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Czekaj, bo tu coś musi być fajnego, nie ma opcji. Ło, coś mamy! Złoto! Złoto! Ruda!
Oxygen.
O kurwa, dobra, płyń, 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 płyń. Ogień w dupie! Ale dostałem teraz po dupce. Teraz to dostałem grubo. Dobra, mamy to zwiedzone ogólnie, lecimy dalej. Tylko gdzie ja miałem lecieć? Mamy złota, sporo wyciągnąłem. A, Alien Dress, tak? Ale dalej nie mamy diamentów, co mnie martwi. Też mogę wlecieć, czekajcie. Patrzcie, ile tego tu jest, Matko Boska. Znowu złoto! To ja lubię.
Warning.
Nie, no nie gadaj.
30 seconds of oxygen remaining.
Nic nie jest pełne. Nic nie jest tutaj pełne. Dobra, wypływamy. Gdzie to było?
Oxygen.
No czekaj, oksygen! Wiem o tym! Tylko gdzie jest wypłynięcie? Kurwa! Utonę! Nie umieram! Ile mi zabrało? Tak szczerze?
Wszystko! No chyba se kurwa jaj to miała być... Nie, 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 nie. Tak, tak, tak. Nie, i chuj. To miała być zabierana część. Część ekwipunku, a nie kurwa wszystko. Nie róbmy se jaj. Dosłownie wszystko. Dawaj to sranie. Tak, to już znamy. Dawaj na górę. I się tam wbijamy na pełnej. O cholera, czekaj, bo się bugłem. Nic nie widzę. O. O, dupka moja! Coś tam pływa, widzicie? Kurwa, wpadło. Jezus Maria! Nie no, pływa coś. No jak to zapełniony? Nic nie ma być zapełnione. Tyle złota, chyba was porypało, że to odpuszczę.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Tak, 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 już uciekam, już, już, czekaj, tylko mi się wszystko tu pali pod dupą. Znowu zgubiłem drogę.
Oxygen.
No oksygen, oksygen, tylko znajdź mi drogę, misiu. Kolorowy. Kurwa, znowu to ona. Nie, ale ja tam się muszę wkopać. Nie ma opcji. Nie ma opcji, ja tam się muszę wkopać. Nie ma opcji. Tam jest za dużo złota, a my go potrzebujemy. No przynajmniej jedną rudę muszę wynieść. Przynajmniej jedną. Nie ma opcji. Nie ma takiego chuja, żebym ja to zostawił. Gdzie jest to złoto? Jeszcze mi dupę przypaliło. Tu jest. A teraz tytan dostałem z tego, nie wierzę. Czyli widzicie, losowość jest.
Pierdzielaj to. Pęcherzówka? Pęcherzówka. Chodź, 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 bo ja cię potrzebuję. Kumpel. Dzięki. Nie ma opcji, żebym ja to zostawił. No tak, ja tu wleciałem. Czemu ja nie mam światła zapalonego? No właśnie. Dobra, i spierdzielamy stąd. Jeszcze drogę pamiętam. No jeszcze mi dupkę przypaliło, no patrzcie no. Baza, pilot. A gdzie jest to drugie? Alien coś tam. Czemu ja tego nie widzę? Halo? Czy ja jestem ślepy? Pilot ostatnia pozycja. No nie mówcie, nie mówcie mi, że nie wzięło mi tego. Usunęło mi znacznik. Are you fucking kidding me? Ty, no zostałem, że tak powiem delikatnie. A nie, dobra jest. Gorzej tylko z tym, życiem. O, coś nowego. A nie, to ta wybuchająca, to nie. Nie chcę mieć z tobą mistrzyni. Srebra mamy. Chociaż jeszcze, bo można wziąć. Zaraz tam płyniemy, czekajcie. Kurwa, to jest głęboko. A ja nie mam tyle powietrza. Te rury z powietrzem muszę ogarnąć. Ale jak? O, tu nas nie było. O, o, o. Wodę dawaj. Dziecięców na razie nie biorę. Ale słychać jakieś dźwięki, nie?
Chcemy brać te wicięca? Nie chcemy chyba, nie?
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Tak, już wypływam. Jak tam się dostać? Ty, zgubiłem tego aliena. Gdzie on był? O, to nie. Osad soli to nie.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Alien Riscon. Tędy? Jak ja się tam mam dostać? Nie mam pojęcia, jak się tam dostać.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Tam trzeba się jakoś dostać, tylko jak? Może te pikanie mam je naprowadzić? Bo tu jakieś pikanie słychać. Teraz już nie. Nic nie widzę. Nie wiem. Nie mam pojęcia.
A mamy dok. Tu coś mamy. Może coś tutaj będzie ciekawego. O, nowe potworki! Ej! Hop, hop, hop! Mamy wyjście, więc że coś tam powinno być.